Czy zastanawiałeś się kiedyś, jakie sygnały twoje ciało wysyła, gdy zbliża się koniec życia? U lekarzy geriatrów mówi się szczerze, jest 5 subtelnych ostrzeżeń, które mogą pojawić się nawet rok wcześniej i często są mylone z naturalnym procesem starzenia. Zaniedbanie ich to ryzyko utraty ostatniej szansy na wsparcie, lek czy terapię poprawiającą jakość życia. Dziś opiszę pierwsze dwa sygnały. Poznaj je, by zareagować w porę i dać bliskim oraz sobie dodatkowy czas. Pierwszy sygnał to stopniowe zmniejszenie apetytu i waga drastycznie spadająca o 5% masy ciała w ciągu 3 miesięcy. To nie jest tylko mniej jedzenia. To często wynik osłabionej pracy przewodu pokarmowego, zaburzeń wchłaniania lub pierwszych objawów poważnych schorzeń, takich jak choroba nowotworowa czy niewydolność serca. Jeśli senior traci kilogramy mimo stałego lub nawet zwiększonego wysiłku fizycznego, nie można tego zbagatelizować. Drugi znak to chroniczne zmęczenie, które nie mija po odpoczynku. Kiedy osoba powyżej 70 roku życia skarży się, że nie ma już siły wstać z łóżka lub odczuwa stałe osłabienie mięśni, może to być objaw anemii, niewydolności nerek lub początku demencji. Tego nie wyleczy zwykły sen. Potrzebna jest diagnostyka krwi, badania nerek i neurologiczne. Zamyślony przy oknie, miękkie poranne światło. Pierwszy sygnał to stopniowe zmniejszenie apetytu i waga drastycznie spadająca o 5% masy ciała w ciągu 3 miesięcy. To nie jest tylko mniej jedzenia. To często wynik osłabionej pracy przewodu pokarmowego, zaburzeń wchłaniania lub pierwszych objawów poważnych schorzeń, takich jak choroba nowotworowa czy niewydolność serca. Jeśli senior traci kilogramy mimo stałego lub nawet zwiększonego wysiłku fizycznego, nie można tego zbagatelizować. Drugi znak to chroniczne zmęczenie, które nie mija po odpoczynku. Kiedy osoba powyżej 70 roku życia skarży się, że nie ma już siły wstać z łóżka lub odczuwa stałe osłabienie mięśni, może to być objaw anemii, niewydolności nerek lub początku demencji. Tego nie wyleczy zwykły sen. Potrzebna jest diagnostyka krwi, badania nerek i neurologiczne. Pierwsze dwa sygnały często występują razem. Gdy ktoś traci apetyt, mięśnie tracą M4 sygnał to nagłe pogorszenie funkcji poznawczych. Nie myl tego z zapominaniem w podeszłym wieku.
Jeśli senior zaczyna powtarzać te same pytania co chwilę, gubi się w znanych miejscach i traci umiejętność prostego planowania codziennych czynności, może to być objaw szybkiego postępu choroby Alzheimera lub otępienia naczyniowego. Ważne jest, by ASE, a osłabiony organizm szybciej się męczy. To błędne koło, które można przerwać poprzez odpowiednią dietę, suplementację białkową i leczenie przyczyny utraty wagi. W następnym fragmencie opiszę trzeci sygnał: subtelne zmiany w oddychaniu i saturacji, które mogą zwiastować niewydolność serca lub płuc. Nie przegap tego, bo każdy dzień może uratować życie. Trzeci sygnał przed śmiercią to subtelne zmiany w rytmie oddechu i poziomie saturacji krwi tlenem. U seniorów często pojawia się wzmożona duszność przy minimalnym wysiłku, nawet przy wchodzeniu po schodach lub chodzeniu po mieszkaniu. Jeśli dodatkowo saturacja spada poniżej 95% podczas spoczynku, oznacza to, że płuca lub serce nie dostarczają wystarczająco tlenu do tkanek. Niezdiagnozowana, przewlekła niewydolność serca lub obturacyjna choroba płuc, COPD, może przebiegać łagodnie, aż gwałtownie przyspieszy. Regularne mierzenie saturacji pulsoksymetrem pozwala wychwycić te zmiany na wczesnym etapie i rozpocząć leczenie, które może przedłużyć życie nawet o kilka miesięcy. Czwarty sygnał to nagłe pogorszenie funkcji poznawczych. Nie myl tego z zapominaniem w podeszłym wieku. Jeśli senior zaczyna powtarzać te same pytania co chwilę, gubi się w znanych miejscach i traci umiejętność prostego planowania codziennych czynności, może to być objaw szybkiego postępu choroby Alzheimera lub otępienia naczyniowego. Ważne jest, by zaobserwować tempo pogorszenia. Gdy następuje w ciągu kilku tygodni lub miesięcy, jest to bardzo niepokojący znak i wymaga pilnej konsultacji neurologicznej. Te dwa ostatnie sygnały często ignoruje się, tłumacząc wiekiem czy zmęczeniem. Tymczasem wczesna diagnoza i odpowiednia terapia mogą znacząco poprawić komfort życia oraz dać rodzinie czas na przygotowanie emocjonalne i organizacyjne. W kolejnym fragmencie przedstawię piąty, ostatni sygnał: zmiany w aktywności i zachowaniu społecznym, które często zwiastują krytyczny etap choroby. Nie przeocz go, bo reakcja w porę może zadecydować o jakości ostatnich miesięcy życia. Piąty krytyczny sygnał przed śmiercią to zmiany w aktywności i zachowaniu społecznym.
Senior, który nagle ogranicza kontakty, rezygnuje z ulubionych zajęć lub przestaje wychodzić z domu bez wyraźnej przyczyny, może sygnalizować pogorszenie stanu zdrowia, zarówno fizycznego, jak i psychicznego. Izolacja społeczna często idzie w parze z depresją, odwodnieniem oraz zanikiem motywacji do dbania o siebie, co przyspiesza fatalny przebieg chorób przewlekłych. Przez okno melancholijne popołudniowe światło geriatrzy podkreślają, że utrata zainteresowania hobby czy rzadkie odpowiadanie na telefony i wizyty bliskich to nie kaprys, lecz sygnał alarmowy. Warto zwrócić uwagę, czy osoba unika rozmów, rezygnuje z posiłków w towarzystwie lub deklaruje zmęczenie bez wyraźnego powodu. To może zwiastować pogłębiającą się niewydolność wielonarządową lub rozwój zaawansowanej choroby nowotworowej. Reakcją na ten sygnał powinno być przede wszystkim wsparcie psychologiczne i medyczne. Wczesna konsultacja psychiatryczna, badania poziomu elektrolitów, funkcji nerek i wątroby oraz ocena ryzyka odwodnienia. Często proste rozmowy, terapia zajęciowa i monitorowanie płynów ratują ostatnie miesiące życia przed dalszym pogorszeniem. Te 5 sygnałów: utrata masy, chroniczne zmęczenie, duszność z niską saturacją, szybki spadek zdolności poznawczych i izolacja społeczna mogą pojawić się nawet rok przed końcem życia. Wczesne rozpoznanie daje czas na wdrożenie leczenia, poprawę komfortu i wsparcie psychiczne dla pacjenta i rodziny. Nie lekceważ tych objawów. Jeśli zauważysz u siebie lub bliskiego którykolwiek z nich, zgłoś się do lekarza geriatry lub internisty. Może to być ostatnia szansa na skuteczną interwencję i godne przeżycie ostatnich dni. Jeżeli uznajesz ten materiał za pomocny, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych porad dotyczących zdrowia seniorów. Czwarty sygnał, choć mniej oczywisty, może być jednym z najważniejszych – nieprawidłowe zmiany snu. Gdy senior nagle zaczyna budzić się w nocy częściej niż zwykle, zwłaszcza z powodu nocnych potów lub uczucia duszności, warto zwrócić na to uwagę. To może być efekt przewlekłej niewydolności serca, cukrzycy lub nawet nadczynności tarczycy. W miarę pogarszania się wydolności organizmu, nocne przebudzenia stają się coraz bardziej intensywne i częstsze, a sen przestaje regenerować. Regularne badanie poziomu glukozy, EKG oraz kontrola hormonów tarczycy pozwalają wychwycić przyczyny zaburzeń snu.
Lekarze geriatrzy podkreślają, że dobry sen to podstawa regeneracji wszystkich narządów, a gdy on zaniknie, nawet drobne infekcje mogą przekształcić się w poważne schorzenia. Warto wprowadzić prostą higienę snu, stała pora chodzenia spać, ograniczenie płynów tuż przed snem, unikanie kofeiny i wieczornych posiłków obfitych w węglowodany. Jeśli to nie pomaga, należy skonsultować się z lekarzem w kierunku bezsenności lub bezdechu sennego. Oddzielnym aspektem są nagłe zmiany w odczuwaniu temperatury. Nagłe uderzenia gorąca lub zimne poty mogą wskazywać na zaburzenia endokrynologiczne lub początek infekcji. Seniorzy często bagatelizują te objawy, tłumacząc je upływem lat. Tymczasem kontrola poziomu hormonów i odwodnienia może zapobiec gwałtownej dehydratacji i osłabieniu układu nerwowego. Zwróć uwagę na nocne symptomy. Poty, uczucie duszności, częste przebudzenia. To nie jest norma wieku, to alarm. W kolejnym odcinku omówię, jak zmiany w apetycie, zwłaszcza brak lęku przed jedzeniem, mogą zwiastować poważne zaburzenia metaboliczne, które należy traktować priorytetowo. Piąty sygnał, na który warto zwrócić uwagę, to nagłe zmiany w apetycie. Nie tylko utrata wagi, ale i brak jakiegokolwiek zainteresowania jedzeniem lub odwrotnie, nagłe napady głodu. U seniorów może to być objaw zaburzeń metabolicznych, takich jak cukrzyca typu 2, problemy z funkcją tarczycy lub zaburzenia w wchłanianiu składników odżywczych. Kiedy organizm traci zdolność do regulowania poziomu glukozy, dochodzi do gwałtownych skoków insuliny, co odbija się na uczuciu głodu i sytości. Jeśli osoba zaczyna odmawiać posiłków, skarży się na mdłości, a następnie bez wyraźnego powodu pochłania duże ilości jedzenia, to znak, że mechanizmy regulacyjne w organizmie zawodzą. Monitorowanie dziennej ilości kalorii i kontrola poziomu cukru we krwi mogą wykryć te wahania. Lekarze geriatrzy zalecają prowadzenie dzienniczka żywieniowego przez co najmniej 2 tygodnie. Zapisuj, co i o jakiej porze jesz oraz towarzyszące temu samopoczucie i poziom energii. Zaburzenia pracy trzustki. Z kolei całkowity brak łaknienia to często sygnał osłabionej funkcji, nagłe napady apetytu, zwłaszcza na słodycze, mogą wskazywać na insulinooporność albo wątroby, nerek lub początek infekcji wirusowej lub bakteryjnej. W takiej sytuacji należy zbadać poziom elektrolitów, enzymy wątrobowe i markery zapalne we krwi. U seniorów zmiana apetytu często łączy się z problemami żołądkowo-jelitowymi, przewlekłym zapaleniem błony śluzowej, zespołem jelita drażliwego czy zanikową chorobą jelit.
Jeśli po posiłku pojawiają się bóle brzucha, wzdęcia lub biegunki, warto wykonać badanie kału, gastroskopię i badania poziomu witamin, zwłaszcza B12. Pamiętaj, to nie są normalne objawy starzenia się, lecz alarm. W następnym odcinku omówię szósty, często pomijany sygnał, słabszy odruch kaszlowy i przełykowy, który może zwiastować poważne zaburzenia neurologiczne lub infekcje dróg oddechowych u seniorów. Szósty sygnał, który lekarze geriatrzy często pomijają, to osłabiony odruch kaszlu i przełykowy. U zdrowej osoby kaszel i odruch zahamowania zadławienia chronią drogi oddechowe i zapobiegają zachłystowemu zapaleniu płuc. Jeśli senior coraz słabiej kaszle, gdy pojawi się odruch duszenia podczas jedzenia lub napoju, oznacza to pogorszenie funkcji nerwów czaszkowych albo słabnięcie mięśni gardła. Zachłystowe zapalenie płuc to jedna z najczęstszych przyczyn gwałtownego pogorszenia stanu i zgonu wśród osób powyżej 70 roku życia. Aby ocenić odruch przełykowy, można wykonać prosty test. Poprosić ołykać łyk wody i obserwować reakcję. Brak natychmiastowego skurczu gardła lub słyszalne zachłyśnięcie powinno skłonić do niezwłocznej konsultacji neurologicznej lub laryngologicznej. Osłabienie odruchu kaszlu to znak niewydolności oddechowej lub problemów z mięśniami oddechowymi. Lekarze zalecają codzienne ćwiczenia oddychania przeponowego, głęboki wdech nosem do liczby 4, wydech ustami do liczby 6 i inhalacje solankowe, aby wzmocnić drogi oddechowe i poprawić czyszczenie oskrzeli. Jeżeli zauważysz, że po pół roku senior coraz słabiej reaguje na próby odkaszlnięcia lub ma problemy z połykaniem nawet płynów, to jest alarm. Może świadczyć o początku stwardnienia zanikowego bocznego, miastenii lub poważnej infekcji. W takich przypadkach konieczne są badania EMG, spirometria i obrazowanie nerwów czaszkowych. Pamiętaj, że zapobieganie zachłystowemu zapaleniu jest kluczowe. Wystarczy prosty inhalator, odpowiednia dieta w formie papek i ćwiczenia połykania z pomocą rehabilitanta, aby zmniejszyć ryzyko powikłań. W następnym, ostatnim fragmencie omówię sygnał numer 7, gwałtowne załamanie równowagi i chodu, które często zwiastuje początek niewydolności wielonarządowej lub udaru niedokrwiennego mózgu. Siódmy, a zarazem ostatni sygnał alarmowy to nagłe załamanie równowagi i chodu.
Geriatrzy ostrzegają, że senior, który wcześniej chodził samodzielnie, a nagle zaczyna chwiać się przy wstawaniu z krzesła lub potykać o nawet drobne przeszkody, może mieć pierwsze oznaki zaburzeń układu krążenia w mózgu lub ognisk niedokrwiennych. Udar niedokrwienny często poprzedza faza TIA, przemijającego ataku niedokrwiennego, w której objawy, takie jak niestabilny chód, krótkotrwałe zawroty głowy czy drętwienie jednej strony ciała, ustępują w ciągu kilku minut. Bagatelizowane dają sygnał, że tętnice w mózgu są zwężone i powikłania mogą pojawić się w każdej chwili. W takich sytuacjach konieczne jest jak najszybsze badanie ultrasonograficzne tętnic szyjnych i mózgowych, by ocenić stopień zwężeń. Jeśli zmiany przekraczają 70%, lekarze mogą rozważyć leczenie chirurgiczne lub miejscowe, angioplastykę z implantacją stentu, co znacząco zmniejsza ryzyko pełnego udaru. Równoległym wsparciem jest fizjoterapia ukierunkowana na ćwiczenia równoważne i trening chodu z wykorzystaniem poręczy lub specjalnych urządzeń. Im wcześniej rozpocznie się rehabilitacja, tym lepsze są szanse na pełne odzyskanie sprawności i zminimalizowanie ryzyka kolejnych epizodów niedokrwiennych. Nie ignoruj nagłych potknięć, chwiejnych kroków czy też potrzeby chwilowego przytrzymania się mebla. Nawet jeden epizod utraty równowagi to zaproszenie do pilnej diagnostyki neurologicznej i kardiologicznej, a następnie wprowadzenia leków przeciwpłytkowych lub przeciwzakrzepowych. Pamiętaj, że każdy z omówionych 7 subtelnych sygnałów, od utraty wagi po załamanie równowagi, może pojawić się rok przed śmiercią. Wczesna reakcja na każdy z nich może uratować życie lub znacząco poprawić komfort ostatnich miesięcy. Jeśli zauważysz którykolwiek z alarmów, nie zwlekaj. Skonsultuj się z geriatrią lub internistą jak najszybciej. Odpowiednio wczesne rozpoznanie subtelnych sygnałów to klucz do działania. Teraz skupimy się na zachowaniu seniora. Ci, którzy przetrwają krytyczny rok, często wykazują jedną wspólną cechę: stopniową utratę zainteresowania codziennymi rytuałami i zadaniami. Kiedy ktoś przestaje czytać gazetę, podlewać kwiaty czy oglądać wiadomości, może to oznaczać pogorszenie funkcji mózgu lub układu krążenia, ale także rozwijającą się depresję. To nie jest tylko gorszy dzień, to alarm, by działać. Następnie warto zwrócić uwagę na zmiany w mimice i emocjach.
Seniorzy, którzy wcześniej potrafili się śmiać i żartować, nagle stają się apatyczni i wycofani, co może wskazywać na zespoły otępienne lub gwałtowne pogorszenie stanu neurologicznego. Kolejnym krokiem jest wsparcie społeczne. Odwiedziny rodziny, spotkania z przyjaciółmi czy terapia grupowa mogą przywrócić chęć działania. Jeśli jednak nawet to nie pobudza energii, może to być etap zimnego wycofania, zapowiadający krytyczne załamanie. Badania pokazują, że osoby z silnym wsparciem społecznym żyją średnio o 3 miesiące dłużej w ostatnim roku życia niż te, które pozostają samotne. Dlatego nie bój się angażować bliskich i specjalistów. Wspólne zajęcia terapeutyczne, spacery czy proste ćwiczenia pamięci mogą przedłużyć życie i poprawić jego jakość. Następny odcinek będzie podsumowaniem wszystkich 7 sygnałów wraz z praktycznymi krokami działania, byś wiedział, jak reagować, gdy zobaczysz którykolwiek z nich. Podsumujmy teraz 7 sygnałów i skupmy się na praktycznych krokach, które możesz wprowadzić już dziś. Pierwszym jest utrata masy ciała. Jeśli zauważysz spadek o 5% wagi w ciągu 3 miesięcy, wprowadź wysokobiałkową dietę, suplementuj kolagen i skonsultuj się z dietetykiem. Drugi sygnał to chroniczne zmęczenie. Zmierz morfologię krwi i poziom kreatyniny, aby wykryć anemię lub niewydolność nerek. Trzeci sygnał to duszność przy minimalnym wysiłku i saturacja poniżej 95%. Regularnie mierz tlen we krwi pulsoksymetrem i wykonać badanie EKG oraz spirometrię. Czwarty to nagłe zaburzenia snu, częste pobudki, nocne poty i uczucie duszności. Wprowadź higienę snu i sprawdź hormony tarczycy. Piątym znakiem są wahania apetytu. Prowadź dzienniczek żywieniowy, kontroluj poziom glukozy i zbadaj funkcję trzustki oraz wątroby. Szósty sygnał to osłabiony odruch kaszlu i przełykowy. Wykonuj test połykania i oddychaj przeponowo, by zapobiegać zachłystowemu zapaleniu płuc. Siódmy sygnał, nagłe problemy z równowagą i chodem, natychmiast ultrasonograf tętnic szyjnych, wdroż fizjoterapię równoważną i zażywaj leki przeciwzakrzepowe, jeśli to zaleci lekarz. Pamiętaj, że każdy sygnał jest alarmem. Reaguj od razu, notuj objawy, zapisuj daty, dziel się informacjami z lekarzem.
Wczesna interwencja może wydłużyć życie nawet o kilka miesięcy i znacząco poprawić jego jakość. Regularne kontrole, odpowiednia dieta, wsparcie psychologiczne i fizyczne to klucz do godnego starzenia się. Jeżeli ten materiał pomógł Ci zrozumieć, jak ważne są subtelne sygnały, zostaw komentarz z pytaniami i zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych porad dla zdrowia seniorów. Ostatnim krokiem jest zrozumienie, że zdrowe starzenie łączy w sobie medyczną czujność z codzienną troską. Zacznij od wdrożenia prostego systemu, codzienny monitoring 7 sygnałów, regularne badania kontrolne oraz otwarte rozmowy z lekarzem i rodziną. Stwórz dziennik objawów. Notuj wagę, poziom energii, jakość snu, saturację, apetyt, odruch kaszlu i ewentualne problemy z równowagą. Te dane pozwolą specjaliście szybciej reagować i dobierać indywidualne terapie. Następnie zadbaj o wsparcie fizyczne i psychiczne. Codzienny spacer, terapia zajęciowa, spotkania z przyjaciółmi i ćwiczenia równoważne poprawiają krążenie, wzmacniają mięśnie i podnoszą nastrój. Nie zapominaj o diecie. Bogate w białko posiłki, odpowiednia ilość wody i suplementacja kolagenem pomagają utrzymać siłę i elastyczność tkanek. Ważna jest także higiena snu, stała pora kładzenia się, ograniczenie płynów i kofeiny przed snem oraz kontrola temperatury pokoju. Dobre warunki nocnej regeneracji wspierają układ hormonalny i procesy naprawcze organizmu. Nie zaniedbuj wsparcia farmakologicznego, gdy jest potrzebne. Leki na nadciśnienie, statyny, suplementy wapnia czy witaminy powinny być przyjmowane zgodnie z zaleceniami lekarza. Regularne konsultacje z geriatrą i internistą umożliwiają modyfikację terapii w odpowiednim czasie. Na koniec pamiętaj, że starzenie się to naturalny proces, ale jego przebieg możemy kształtować. Wczesne wykrycie subtelnych zmian i kompleksowe wsparcie medyczne, dietetyczne, psychologiczne i społeczne dają szansę na godne i pełne życie nawet w ostatnim roku. Jeżeli ten przewodnik pomógł Ci zrozumieć, jak zadbać o zdrowie seniora i nie przeoczyć subtelnych sygnałów, zostaw komentarz i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać kolejne praktyczne porady dla zdrowia po 60.